Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie, zapraszam na kolejną bokserską prasóweczkę. Zaczynamy od Tysona Fury'ego, który, no, jak widać, dobrze korzysta ze sportowej emerytury, choć jednocześnie, to trzeba zaznaczyć, treningów nie zaniedbuje. Król Cyganów ostatnio udzielił wywiadu portalowi Talk Sport i zdradził w nim, że diametralnie zmienił swój stosunek do Dereka Chisory, z którym w przeszłości dwa razy boksował, a potem się zakumplował. Kumplowania już nie ma, podobno jest teraz kosa, o ile oczywiście wierzyć Tysonowi Fury'emu. W każdym razie Fury w wywiadzie dla Talk Sport powiedział tak. Kiedyś byliśmy z Chisorą kumplami, poleciałem do Monako, żeby mu kibicować, poleciałem też do Hamburga, żeby mu kibicować, ale potem jak miałem swoje walki, to on mówił, stawiam na rywala. Dlatego Chisora może mnie teraz cmoknąć w tyłek, jak go tylko spotkam, to oberwie. Rozwaliłem tego frajera dwa razy i znów to zrobię. Gypsy King wspomniał też konkretną sytuację, jaka miała miejsce przy okazji niedawnej walki z Dillianem Whyte'em, kiedy to Chisora założył się z Josephem Parkerem i stawiał na swoją wygraną swój własny dom, że The Body Snatcher Fury'ego znokautuje. Fury mówi o tym tak. Po walce z Whyte'em Chisora przyszedł na moje afterparty, co zresztą widać było na nagraniach wideo publikowanych w internecie, i opowiadał to i owo, miał milion wymówek, ale takich rzeczy nie robi się swoim przyjaciołom. Jeśli się z kimś przyjaźnisz, to go wspierasz. Stawiasz na swojego kumpla, a nie na jego rywala. Po tym jak stawiał swój dom na to, że Dillian Whyte mnie znokautuje i był tego taki pewien, już nie jest moim przyjacielem. Derek, jak cię spotkam, odgraża się Tyson Fury, będziesz musiał ze mną walczyć. Także mamy kolejny beef w brytyjskiej wadze ciężkiej, na razie taki jednostronny, bo tylko Tyson Fury się wypowiedział, ale swoją drogą zobaczcie, skoro Fury mówi, że potoczyłby sobie teraz takie pojedynki pokazowe i tutaj bierze na celownik czy mistrza U F C, czy siłacza i aktora, no to czemu nie zawalczyć na przykład z Chisorą? No, wynik co prawda byłby tutaj raczej pewny, bo Fury byłby zdecydowanym faworytem, ale z drugiej strony z kim Fury nie byłby teraz faworytem, a chyba taka walka między Tysonem Furym i Derekiem Chisorą na pewno by się na wyspach sprzedała i byłby to znakomity show. A przechodząc do konkretów, jeśli chodzi o sportowe plany Fury'ego, to pewnie pamiętacie, jak Fury ostatnio mówił, że może wrócić z emerytury na walkę z Joshua, ale oczywiście Joshua wcześniej pokona Usyka, ale pod warunkiem, że walka będzie bez gaż, czyli za darmo i za darmo też dla brytyjskich kibiców, transmitowana w otwartej telewizji bez żadnego pay-per-view. Jak się okazuje, Fury taki wielkoduszny dla rodzimych fanów jest tylko w przypadku walki z Joshua, no bo jeśli chodzi o pojedynek z Usykiem, gdyby to on triumfował w rewanżu z A J-em dwudziestego sierpnia, no to sprawy mają się już zupełnie inaczej, bo Fury o ewentualnej walce z Oleksandrem Usykiem mówi tak. Joshua znowu przegra z Usykiem, to jest wróżba Tysona Fury'ego, a wtedy będą wołać na pomoc Achillesa, czyli oczywiście Tysona Fury'ego. Ja odpowiem im wtedy, spieprzajcie, jestem na emeryturze, wówczas zaczną mnie błagać. No i wtedy wrócę, ale będzie to bardzo dużo kosztowało. I tutaj warto przypomnieć, że to bardzo dużo, to ostatnio wynosiło pół miliona dolarów. No, w sumie jak się tak uważnie wsłuchać w to, co wygaduje Tyson Fury, to można nabrać podejrzeń, że szuka już on wymówki dla uniknięcia ewentualnej walki z Anthonym Joshua, gdyby A J triumfował w tym rewanżu z Usykiem, ale z drugiej strony ciężko mi sobie wyobrazić, by Tyson Fury walki z Anthonym Joshuą się obawiał. Pożyjemy, zobaczymy, bo z Tysonem Furym jak z pszczołami. Nigdy nic nie wiadomo. Zostajemy w kategorii ciężkiej, ale z polskim akcencikiem. Już tylko niespełna dwa tygodnie, moi drodzy, pozostały do walki Adama Kownackiego z Alim Demirezenem. Babyface zdradził na Instagramie, że zaliczył sesje sparingowe z Bryantem Jenningsem. Pojedynek Kownacki-Demirezen odbędzie się trzydziestego lipca w Nowym Jorku w hali Barclays Center na Brooklynie. A na koniec wracamy do bokserskiego wydarzenia minionego weekendu, czyli walki Ryana Garcia z Javierem Fortuną. Ryan Garcia to kolejny złoty chłopiec amerykańskiego boksu, kreowany na następcę oczywiście Oscara de la Hoyi, ale na razie znakomicie idzie mu głównie w mediach społecznościowych, w sporcie jeszcze nie aż tak bardzo. Blisko dziewięć milionów obserwujących na Instagramie, dwumilionowa oficjalna gaża za ostatnią walkę, no i tytuł wicemistrza w kategorii zdobywca subskrypcji dla platformy streamingowej D A Z N, przy czym mistrzem jest sam Canelo. No taka wizytówka robi na pewno ogromne wrażenie, ale sportowo na razie szału nie ma, choć król Raj z walki na walkę zbliża się coraz bardziej do poważnych wyzwań. W sobotę rozbił bardzo solidnego Javiera Fortunę, stopując go w szóstej rundzie i wcześniej jeszcze trzykrotnie posyłając na deski. Wypadł znakomicie, no ale warto zaznaczyć, że Fortuna nie prezentował najwyższej formy i na tle Garcia prezentował się też miernie fizycznie, chociaż trzeba tutaj zaznaczyć, że zmiana limitu walki ze stu trzydziestu pięciu na sto czterdzieści funtów, czyli z walki lekkiej na super lekką, nie nastąpiła na prośbę Garcia, a na prośbę Fortuny. Po walce Ryan Garcia oświadczył, że chce teraz boksować z Gervontą Davisem, no ale szanse na taki pojedynek są mniej więcej takie same jak na to charytatywne starcie Tysona Fury'ego z Anthonym Joshua, no bo sprawa jest prosta. Garcia jest zawodnikiem Golden Boy Promotions, a Davis Premier Boxing Champions. Pierwszy boksuje dla platformy D A Z N, dla której jest ultracenną kartą w talii zawodniczej, a drugi boksuje dla Showtime. No, co prawda Stefan Espinoza z Showtime'u przekonuje, że Garcia kontrakt ma tylko z Golden Boyem, czyli z grupą promotorską, a nie z platformą streamingową D A Z N, i jest tutaj przestrzeń do negocjacji. Jednak Premier Boxing Champions, w przeciwieństwie na przykład do Golden Boya, raczej niechętnie współpracuje z konkurencyjnymi promocjami. No i przede wszystkim z reguły te międzypromocyjne krosy organizuje się w przypadku takich mega walk, jak na przykład Lennox Lewis, Mike Tyson czy Deontay Wilder, Tyson Fury. No a to starcie Ryana Garcia z Gervontą Davisem mimo wszystko nie ma jeszcze takiej kosmicznej rangi, żeby silić się tutaj na jakieś takie biznesowe wygibasy i krosy promocyjne. Warto jeszcze dodać a propos przyszłości Ryana Garcia, że także z tych powodów politycznych Amerykanin ma póki co zablokowane mistrzowskie opcje w wadze lekkiej, gdzie jest Wasyl Łomaczenko, który już stoi na czele kolejki do zwycięzcy rewanżu Kambosos Haney. No i prawdopodobnie King Ray poszuka teraz kolejnego ciekawego wyzwania w wadze super lekkiej. Portal Boxing Scene tutaj jako propozycję podrzuca na przykład Teofimo Lopeza. No jak to się ułoży, czas pokaże. Na razie Ryan Garcia jest mistrzem Instagrama, jest też bardzo, bardzo obiecującym zawodnikiem. Ta walka z Javierem Fortuną naprawdę świetna, ale póki co bez żadnych wielkich osiągnięć sportowych i jak to się wszystko ułoży, pokażą najbliższe lata. Na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.